Serdecznie witam wszystkich na E T H Warsaw. Z tej strony Rafał Prabucki z Cyfrowej Ekonomii. Jest dzisiaj z nami wyjątkowa postać, bo osoba, która przed chwilą miała tutaj prezentację na temat kwestii związanych z DAO. A DAO, jakbyśmy tutaj chcieli sobie jakoś przedstawić, no jest rzeczą, która gdzieś nam w tych wszystkich dywagacjach na temat tych wszystkich innowacyjności związanych z blockchain gdzieś ucieka. Ale zanim przejdziemy do tego tutaj meritum naszej rozmowy, chciałbym, żeby nasz gość się przedstawił.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja się nazywam Bartek Rutkowski, jestem inżynierem smart kontraktów, inżynierem oprogramowania. Na co dzień pracuję w firmie nazywającej się Phoenix Labs, która skupia się na rozwijaniu ekosystemu MakerDAO oraz na wspieraniu, tworzeniu protokołu Spark, który jest częścią właśnie MakerDAO.
Dziękujemy Ci za przedstawienie się. No i od razu pierwsze pytanie, bo nie wszyscy tutaj, którzy nas obserwują, mają jakąś niesamowitą wiedzę na temat technicznych aspektów związanych z tą całym środowiskiem blockchaina. Czym jest DAO? Oczywiście z Twojej perspektywy.
Y, jasne. No, myślę, że y, ująłbym to tak, że DAO jest pojęciem w ogóle nawet nie do końca bardzo technicznym. DAO to skrót z języka angielskiego Decentralized Autonomous Organization, czyli zdecentralizowana, autonomiczna organizacja. I jest to jakaś forma organizacji, jest jakaś grupa ludzi, która zbiera się w taki dosyć spontaniczny sposób z początku i razem tworzy jakiś produkt, tworzy jakiś projekt, dąży razem do jakiegoś wspólnego celu, oddolnie i organicznie tworząc swoje struktury. No i cóż, te DAO później niektóre pozostają takie bardzo proste, skupione wokół jakiegoś forum, gdzie rozwiązuje się jakieś pozornie proste problemy, a czasem te DAO rosną i tworzą się naprawdę bardzo skomplikowane i zaczynają przypominać wręcz korporacje, a już nie jakieś grupy entuzjastów jakichś technologicznych nowinek gdzieś w internecie.
To jest bardzo ciekawe, że tutaj wspomniałeś o korporacjach, bo akurat e, ja jestem legalem, nie jestem osobą techniczną, ale ostatnio zauważyłem, że w Wielkiej Brytanii właśnie te środowiska prawnicze zaczęły interesować się tym, czym jest DAO. I w takim spisie pojęć związanych z DAO pojawia się też rzecz, o której mówiłeś na swojej prezentacji, czyli sub-DAO. Czym jest sub-DAO z perspektywy osoby technicznej?
SubDAO jest to, wydaje mi się, pojęcie stosunkowo nowe i pojawiło się ono, kiedy DAO zaczęły rosnąć do takich rozmiarów, że coraz trudniej zaczęło się, że organizacja pracy wewnątrz tych DAO zaczęła być po prostu coraz trudniejsza, a wręcz czasami niemożliwa.
Więc wtedy zrodził się koncept tych sub-D A O, że konkretne D A O będzie delegowało odpowiedzialność za jakąś część projektu, za, za jakąś, za w ogóle, nie wiem, jakiś aspekt swojej działalności do oddzielnej organizacji, która jest dalej jakby częścią ekosystemu i na poziomie wizji i, i, i celów odpowiada przed tą organizacją, ale samodzielnie podejmuje decyzje i, że tak powiem, w jakichś drobnych rzeczach i, i, i codziennych związanych z zwykłymi operacjami już nie sięga do tego, do tego dużego D A O, tylko, tylko właśnie zajmuje się po prostu sama tą swoją, swoją działką, że tak powiem.
A w swojej prezentacji mówiłeś jeszcze o nowym rozwiązaniu, o Spark.
Tak, Spark D A O jest to przykład konkretnego, konkretnego sub-D A O. No tak jak, tak jak, tak jak Apple jest korporacją i firmą, tak MakerDAO jest dużym D A O, a SparkDAO jest jednym z pod-D A O należących do MakerDAO, które jest odpowiedzialne za rozwijanie protokołu Spark, który jest właśnie częścią, częścią, częścią tego ekosystemu. Maker historycznie urósł do gigantycznych rozmiarów i angażował w swoich strukturach setki ludzi. No i zwyczajnie z powodu tego, że dokładnie tak jak wcześniej powiedziałem, ta praca stawała się coraz trudniejsza i narzut organizacyjny związany z, z zwykłymi operacjami na co dzień, na co dzień w tym D A O, to zmusiło Makera właśnie do podzielenia się na takie mniejsze struktury, no i właśnie jedną z nich jest, jest, jest Spark.
A mam jeszcze jedno pytanie, które strasznie mnie trafi, bo jakby nie patrzeć, jesteśmy dzisiaj na hackathonie. Czy myślisz, że dzisiaj będzie podstawa ku temu, aby powstały jakieś DAO tutaj na Politechnice Warszawskiej?
Bardzo ciekawe pytanie. Myślę, że ku temu zawsze jest, zawsze jest jakaś podstawa. Ogólnie tak mówi się, że D A O to jest taki, tak jest taki abstrakcyjny, skomplikowany, skomplikowany nowy koncept, ale wydaje mi się, że po prostu trochę odwykliśmy od takich, od, od tego, że, że, że nieformalne czy oddolnie powstające organizacje mogą faktycznie mieć jakąś sprawczość. Więc tam zawsze, gdzie tylko jest jakaś idea, jakiś wspólny cel, tam może być D A O i one niekoniecznie muszą być skupione wokół rzeczy związanych z technologią, bo oczywiście bardzo wiele D A O skupia się na budowaniu jakiegoś, jakiegoś produktu, ale są D A O w tym ekosystemie Web trzy, które skupiają się praktycznie tylko na wartościach, na przykład na edukacji. I wtedy taka grupa zrzesza entuzjastów jakiejś technologii albo nie technologii i po prostu próbuje działać razem, czy zmierzać po prostu w stronę, w stronę tego swojego celu. Tak jak są DAO właśnie na przykład związane z edukacją, więc w takim przypadku te DAO starają się tworzyć jakieś materiały edukacyjne, starają się jeździć na konferencje, starają się publikować treści w internecie, żeby edukować na temat tej rzeczy, która, która ich tam akurat jakoś interesuje.
Bardzo dziękuję. Miałbym jeszcze jedno pytanie z ciekawości do ciebie, e, bo ostatnio też się zastanawiałem w gronie naukowców właśnie, e, a propos DAO, bo tak jak powiedziałeś, nie zawsze celem DAO jest zrobienie czegoś, co miałoby jakieś konsekwencje związane z przedsiębiorczością, czyli wytworzenie jakiegoś produktu, zarobienie, to nie zawsze o to chodzi. I gdybyśmy chcieli na przykład zrobić takie DAO pod e, taką działalność na przykład naukową, edukacyjną, to jaki powinien być pierwszy krok, żeby takie DAO powołać?
Kurczę, myślę, że to jest doskonałe pytanie. Wydaje mi się, że takim naturalnym pierwszym krokiem do tego, żeby jakieś DAO powstało, jest spotkanie dwóch ludzi, którzy chcą robić coś razem i później połączenie swoich sił z trzecią osobą, która chciałaby robić coś z nimi również razem. I tak jak ta społeczność rośnie, to DAO będzie produktem ubocznym tego, że jest jakaś społeczność, która chce w jakiś wspólny i demokratyczny sposób działać w jednym kierunku. Więc jeśli, jeżeli chcielibyśmy stworzyć DAO związane na przykład z nauką, no to musielibyśmy zacząć od tego, żeby znaleźć grono naukowców różnych, którzy chcieliby razem nad jakąś rzeczą wspólnie pracować. No i później w momencie, kiedy zaczną nam się pojawiać problemy związane z koordynacją, z wymianą informacji, ze stworzeniem odpowiedniego środowiska, z dzieleniem się owocami tej pracy, z rozdzielaniem między siebie zadań, wszystko to, co, co oddolnie powstanie, żeby te wszystkie problemy rozwiązać, będą się właśnie na DAO składały w takiej lub innej formie. No oczywiście gdzieś tam później jakieś takie najbardziej oczywiste scenariusze są, że tak jak pierwsza litera w DAO stoi za decentralized, więc prawdopodobnie nie, nie, jeżeli zorganizujemy DAO na uczelni i wszyscy będziemy, wszyscy będziemy tak naprawdę w jednym budynku, to może nie będzie to takie modelowe DAO, no ale jeżeli na przykład już będziemy mieli w naszym gronie naukowców z różnych uczelni z całej Europy, to jak najbardziej może być to DAO. O ile nie ma jednego punktu, który mówi wszystkim od góry, co mamy robić i co, jaki jest teraz kierunek naszej grupy, a będzie to wypływało od członków, tak że każdy będzie mógł być niejako równy w tej grupie, no to wtedy myślę, że zdecydowanie będziemy mieli już DAO.
Bardzo dziękuję. W takim razie ja będę śledził, jak będą tutaj kształtować się ewentualne DAO na E T H Warsaw. E, wiadomo, są wyszukiwarki, więc będę patrzył, co nowego powstanie i będę też patrzył, jak zostaną otagowane. Kto wie, może dzisiaj tutaj właśnie powstanie też jakieś DAO związane z edukacją, a może też z jakimś fantastycznym nowym produktem finansowym pod kątem DeFi. Zobaczymy. Bardzo dziękuję.
Dziękuję pięknie.